Przed przyjściem do lekarza warto jest skompletować całą swoją dokumentację medyczną, nie tylko urologiczną, ponieważ przedwczesny wytrysk to proces patologiczny, do którego dochodzi w związku z zaburzeniami czynności różnych narządów, bądź to układu rozrodczego, ale również układu nerwowego. Tak więc jeżeli mamy jakieś historie choroby, jakieś karty wypisowe, nawet z innych szpitali, należy je przynieść do lekarza. Bardzo ważna jest też lista leków, którą należy przynieść. Te, które bierzemy, te, które bierzemy i przyjmujemy sporadycznie. Ważne jest też, aby zastanowić się, czy partnerka nie ma jakichś schorzeń, które mogłyby powodować trudności w trakcie stosunku. Warto z nią porozmawiać, czy miała wykonaną jakąś operację ginekologiczną, czy leczyła się ginekologicznie. Jeżeli tak, to również należy o tym powiedzieć lekarzowi, bo to będzie miało kluczowe znaczenie dla ustalenia dalszego postępowania w przypadku przedwczesnego wytrysku.